Jak to się nazywa?
Wiesz co?
Tego czarnej kawy.
Informacja.
Czarnej kawy.
Angielska herbata.
Czarnej kawy. Czarnej kawy.
Nie, angielskie śniadanie. Na pewno dużo mi powie. Na pewno dużo mi mówi to, że to jest angielskie śniadanie. Nie no! Weź! Kurwa.
Mamo, musisz się napić czarnej kawy.
Tylko już nic nie ma.
Mamo, musisz się napić czarnej kawy.
Nie musisz.
Musisz, musisz, musisz.
U nas dzisiaj nastał cud. Towarzystwo wstało o 5:30 z łóżka, nie może doczekać się wyjścia do szkoły.
Nieprawda?
Ja już to nie muszę.
Jak nieprawda?
Ja już nie muszę.
Ja wstałam o 5:30.
Bo ja to już chodzę do szkoły.
Proszę, tu już jedzą płatki na mleko, bo to jest standardowo płatki na mleku muszą być. Także wstali dzisiaj z samego rana, już nawet gotowi na co jest śniadanie, drugie sami porobili do szkoły, to znaczy Julka im porobiła sama śniadanie do szkoły, drugie, Boże, ja jeszcze się plączę. Julka zrobiła im śniadanie drugie do szkoły, także powiedzieli, że ja mam tylko zadanie ubrać się i wywieźć.
Ubrać się. No. Była już gotowa.
Także,
Ja!
a Mateusz herbatę sobie robi, nie umie sobie zrobić i szczurek mu opadł do środka. Także towarzystwo jest już gotowe.
Ja mam nawet warkoczyk.
Radość nieziemska, że idą do szkoły pierwszy dzień.
Nieprawda?
Net i Mateusz wstał
O 6.
O 6:00.
z samego rana, nie trzeba było go budzić, a zawsze wstaje o
7:30.
Nie.
No, 7.
8:15 ledwo go było kiedyś dobudzić, a dzisiaj już szósta. Szósta rano, Mateusz na nogach, cud!
Niestety.
Tak. Nie wiem, co to się stało.
Ale jakby on sam z siebie nie wstał, bo Antek powiedział: Mateusz wstawaj, a ja krzyknęłam: Mateusz wstawaj, 7.
Dobra.
I on powiedział: już. No i wstał. Po prostu.
Niestety.
Buzia. Zęby myć.
No właśnie chcieliśmy iść.
Także jeszcze pomyję teraz zęby. No.
Mamusiu, popatrz. Ciuk.
No kciuk. Także teraz jeszcze pomyję zęby i będziemy jechać. Pewnie Mateuszowi to trzeba drożdżówkę kupić, nie? Co?
No, bo chciał wziąć sobie arbuza.
Arbuza do szkoły.
No.
No.
I wysadzić całego dół. Tak.
A ja mam kanapkę, pomidorki, rzodkiewkę i batona.
Jakiego batona?
Taty.
Tak.
Co?
No.
No taty tego wczorajszego z paczki. Bo to ja chciał.
Aha.
No.
Dobra. Także my się tutaj zbieramy, szykujemy się. I po prostu, o, Melka też się cieszy, że idzie do szkoły. To znaczy, Melka się cieszy, że towarzystwo idzie do szkoły, bo już będzie miała teraz pół dnia wolnego.
No wątpię, bo teraz cały czas leżała.
Nikt jej nie będzie dokuczał.
Wyzemnicał.
Będzie mogła spać i odsypać.
Mamo, ja mam kanapkę i sok.
Coś jeszcze miałam wam powiedzieć.
I tylko tyle.
Coś jeszcze miałam wam powiedzieć, ale zapomniałam co. A, to jest taki po prostu back to school.
Nieprawda.
Jak 21 maj. 21 maj to mamy prawie jak 1 wrzesień. Co i do pierwszego dnia do szkoły. Także dzisiaj też można powiedzieć, że jest 1 wrzesień. No, 21 maj, tylko wyglądający jak 1 wrzesień i radość nieziemska, idziemy do szkoły. I wszyscy z samego rana wstali i Mateusz już pewnie palce poparzył. Dobra, koniec zbędnego gadania. Meluśka też się cieszy. Meluśka, powiedz dzień dobry wszystkim. Dzień dobry.
Cześć. Hej.
Dzień dobry i witajcie w piątek.
Piątek.
I jest godzina 7:25, a towarzystwo siedzi w samochodzie i jedzie do szkoły już, także radość nieziemska, bo w końcu jadą. O, i tutaj Julka też jest. Hejka. No, także jedziemy już do szkoły w końcu, bo już nie mogą doczekać. To znaczy Julka nie może się doczekać wizyty w szkole, bo reszta to wiecie. I wróciłam, i cisza, spokój jest, nikogo nie ma. Oprócz bałaganu. Zaraz bierzemy się za sprzątanie. I akurat sobie wysprzątam cały dom, jakich nie będzie. A teraz będę jadła śniadanie. Jeszcze jestem tak nieogarnięta, jestem takich tylko wywiozłam, ale dzisiaj właśnie Antek mi nawet pozwolił nie wychodzić z samochodu, także dzisiaj nie wysiadałam z samochodu. Poszli sobie sami do szkoły, bo tak zasadniczo to Antka odprowadzałam pod same drzwi wejściowe do szkoły, a że właśnie dzisiaj był i Mateusz, i Julka, to już byłam zwolniona z wyprowadzenia Antośka do szkoły. Dobra. Także ja teraz sobie robię jakieś śniadanie pewnie, bo jeszcze ja śniadania nie jadłam i biorę się za ogarnięcie domu. A później muszę też jeszcze pojechać na chwilę do miasta, ale to dosłownie na, mam nadzieję, że na 10 minut, bo jednak wczoraj nie załatwiłam tej sprawy, bo wszędzie nie dość, że trzeba się umówić na wizytację, to jeszcze wniosek pisać. Ale to już mniejsza z tym. Na razie ogarnięcie, a później właśnie będziemy do miasta. Na śniadanie gotuję sobie jajka i teraz właśnie idziemy po szczypiorek do tych moich skrzyń. Zobaczymy przy okazji, czy mrówki się wyniosły.
I wczoraj były robione pokosy, także tutaj trawa jest pokoszona. Później będziemy jeszcze testować te nożyce do trawy, bo wczoraj właśnie już w związku z tym koszeniem, bo tam też żeśmy pokosili jedno kosiarką, drugie kosą, to znaczy ja kosiarką, a mąż kosą i tak żeśmy wykosili tutaj. Później właśnie, tak jak mówię, stestujemy, my razem już będziemy testować o matko, te nożyce do trawy, ale to Wam puszczę w tym czwartkowym filmiku, żeby wiecie, już był test. I tutaj nadal nie wysypałam korą, ale to teraz dzieciaki będą chodzić do szkoły, to będę miała trochę więcej czasu. I tutaj też trochę pokosił, a później to mu zabrakło już tego czerwonego oleju, czy jak to tam się nazywa, więc pewnie dzisiaj będzie kończył to koszenie. Tylko musi zakupić sobie właśnie ten <clears throat> o matko, czerwony ten olej taki, wiecie, co się tam dolewa do benzyny, ja to nie wiem, o co chodzi. No także idziemy tutaj po szczypiorek. Wczoraj sobie posadziłam też jeszcze trochę pomidorów tutaj do skrzyni, ciekawe czy się podniosły, to zaraz zobaczymy. Odpukać winogron idzie, trzeba będzie mu podpórki porobić. Szczypiorek też jest całkiem ok, a pomidory całkiem nie wstały. Ale dzisiaj może do słońca wstaną, o takie, o widzicie, kaput polny zrobili i już. Wyszedł szpinak i trzeba właśnie opielić tutaj już, bo wyszedł, widzę, szpinak. Takie malutkie igiełki, nie wiem, widzicie, to szpinak. A tu mamy pietruszkę, także pietruszka też zeszła. Jest i pietruszka, a marchewka to tutaj też marchewka zeszła, widzicie. Jest i marcheweczka. Dobra. Już nie gadam tutaj głupot. Biorę ten... Matko, po co ja przyszłam? Biorę szczypiorek. Idziemy do domu, włączamy piąty bieg, żeby szybko posprzątać, bo się wyrobimy może jakoś do 9 ze sprzątaniem. Jeszcze bym tutaj sobie może coś obejrzała przy śniadaniu i jedziemy dalej. I śniadanie prezentuje się tak. Także jajka na twardo, majonez oczywiście do jajek, szczypiorek z ogródka, trochę roszponki tam jeszcze miałam, także roszponka, pomidorki koktajlowe i rzodkiewka. I muszę sobie, przypomniałam, że muszę posiać swoją roszponkę, żebym nie zapomniała przypadkiem, bo mi nie zejdzie, a reszta właśnie już zeszła. Pralka też już nastawiona, także pranie już się bierze. Znowu będzie zaraz sterta prasowania i tak to w koło Wojtek. Także ja zajadam, życzę Wam smacznego, oczywiście, jeżeli też coś jecie. Dobra, i chałupka posprzątana, teraz będziemy do miasta, bo mam tylko godzinę, także będziemy do miasta. Mam tylko godzinę, za godzinę muszę Antka odebrać, bo się przeciągnęło z tym sprzątaniem, ale już posprzątane. I bardzo dobrze. Dobra, ja siadam i już nie gadam.
I've got bad Bits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait, no, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems, I'm overcomplicated. It's hard for me to trust again after what I went through. You say you want me, but I don't wanna believe you. So I don't reply when you message me, I'm trying to end it. Before this begins, I already see what's going to happen. I think you deserve somebody better than me. So I pull away because you'll leave eventually. You'll leave eventually. Oh. 'Cause I've got so much baggage, I don't have it together. I'm flawed and stuck in my ways. I get so mad easily, I can't agree to disagree. I don't admit when I'm wrong. You have no clue, I ruin everything good. I never open up even though I really should. Don't wanna disappoint you, I'm not the right one. I have so many issues, you should wanna run. You should wanna run. Run away, run away, no. So I don't reply when you message me, I'm trying to end it. Before this begins, I already see what's going to happen. I think you deserve somebody better than me. So I pull away because you'll leave eventually. You'll leave eventually. Oh. I've been played, my heart is not on my sleeve. I'm so afraid of putting myself out there. Need some time to heal and space to do that. I'm not expecting you to wait for me, no. You should wanna run, run away, run away, no. So I don't reply when you message me, I'm trying to end it.
Before this begins, I already see what's going to happen. I think you.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Także teraz wchodzę do budynku, a z wami się rozłączam. Później wracamy z powrotem na spacer, idziemy po Krasnym Stawie. Patrzcie, jakie fajna za złotówka. Bo jesteśmy w złotóweczce, w tak zwanym funciaku po angielsku. A my jesteśmy właśnie w złotóweczce. Fajne to takie za złotówkę. Taka ozdóbka może być, nie? Nawet i do korytarza. I takie rzeczy mają. O, widzicie, po złotówce. I to jest ten moment, który ja lubię najbardziej. Posprzątane kwiatki na stole. To jest bez, tutaj rośnie przed siatką ten fioletowy, ten biały zresztą też. Tylko ten biały rośnie przy drodze na sąsiedniej działce, a ten fioletowy rośnie tutaj przed płotem u nas na działce. I to jest właśnie ten moment, który ja lubię najbardziej, jak jest posprzątane, czysto, pachnąco. Jeszcze wiecie co, mogłam popryskać tym takim spryskiwaczem, nie wiem, on jest do tkanin, zapomniałam jak się nazywa. Ale to na pewno wiecie o co mi chodzi, bo to na większości kanałach tego właśnie używają. Ale sobie teraz nie przypomnę, jak się nazywa. Dobra, także jest posprzątane, można sobie usiąść. No tutaj to się nie patrzcie, bo tutaj jest kapusta i z tego funciaka, jak ja to nazwałam, polskiego funciaka. Także zaraz Wam pokażę właśnie tutaj z polskiego funciaka i tutaj też blaty są posprzątane, kawusia zrobiona i jest glancuś. No jeden kubek tylko stoi, patelnia na tym, ale to zaraz będę właśnie robiła też i obiad. Okno muszę właśnie też pomyć, ale to... Poczekajcie, odwrócę się. Ale to okna będę myła, to tak myślałam, że może zrobimy takie sprzątanie ze mną jakoś. Ale to dzisiaj nie miałam czasu, to wiecie, ja dzisiaj sobie posprzątałam sama, nie miałam czasu na jakieś sprzątanie ze mną, bo musiałam właśnie do tego miasta. Także Antek jest już odebrany. Jest na górze. Julka pojechała do koleżanki. Mateusz przyjdzie na piechotę, ale Mateusz przyjdzie dopiero o wpół do trzeciej. Tutaj muszę, pamiętam, muszę założyć baterię do zegarka. Mam to cały czas na uwadze. Także będzie zaraz, może nawet zaraz to jeszcze to założę i będzie już ok. Teraz można się właśnie napić spokojnie kawy, zaraz zrobię coś do jedzenia i będziemy dalej lecić z tym dniem. Tam mam jeszcze filmik do poskładania, to zaraz go też poskładam i tyle. Zaraz idę się przebrać, biorę się za jakąś inną jeszcze tutaj robotę, ale najpierw to się napiję kawy, bo ja jak z miasta przyjeżdżam, to muszę się napić kawy. Napiję się kawy Zrobię nam coś i Antośkowi do jedzenia. A Mateuszowi później zrobię. I idę wieszać pranie, bo jeszcze mam właśnie pranie w pralce i nie chcę, żeby, wiecie, nie chcę, żeby, znaczy chcę, żeby wyschło, bo jutro mają niby padać deszcz. Dobra, koniec gadania. A jeszcze no może postawię Was na stojak, to pokażę Wam te zakupy z tego. No z tego funciaka. O, ładniej brzmi niż złotóweczka. Także niech będzie funciak albo dolarowiec. Wiem, u nas płaci się złotówkami, no to jest złotóweczka. Ale mi się to określenie funciak właśnie podoba. I dziewczyny też, znaczy no dziewczyny to u nas nie używają, tylko po prostu muszę się podrapać w ucho. Chodzą właśnie i do dolarowca, i do funciaka, a my będziemy chodzić do złotóweczki, czyli do odpowiednika funciaka i dolarowca. Dobra, postawię Was na ten stojak, pokażę Wam od razu tutaj, co kupiłam i biorę się za robotę, bo zaraz się muszę przebrać. Dobra, i teraz tak szybko jeszcze pokażę Wam te zakupy ze złotóweczki. Czyli z tak zwanego, jak to się śmieje, funciaka. Dużo nie kupowałam, bo w sumie to mi nic takiego nie potrzeba, a weszłam tak po prostu z ciekawości, czystej babskiej ciekawości weszłam zobaczyć, co jest w tej złotóweczce. I powiem Wam, że nawet taki fajny asortyment jest, bo można by było fajne gadżety kupić na przykład dla dziecka na kalendarz adwentowy, także o tym sobie właśnie pomyślałam, bo bardzo fajne takie, wiecie, pierdółki po 1 zł można sobie nakupić, jak się chce dziecku właśnie zrobić taki kalendarz adwentowy. A teraz właśnie już nie przeciągając, zaczynamy. Dużo nie ma, ale coś tam jest. Pierwszą rzeczą to będzie ta torba, bo oczywiście jak to ja zwykle bywa, idę oczywiście, jak ja idę do sklepu, to idę bez siatki. Więc pierwszą rzeczą będzie taka siatka. Myślę, że nawet spoko, można teraz sobie ją złożyć, włożyć do torebki, no i zawsze będzie. Bo jak na zakupy takie, wiecie, spożywcze jadę, no to zawsze mam torbę. To o tym zawsze pamiętam. Poza tym no staram się mieć też w samochodzie, ale tym razem ich nie wróciłam do samochodu. A jak ja mam takie dwie, wiecie, też duże torby, no to duże torby też jest źle na tak parę rzeczy nosić. A tak to właśnie za złotówkę może być. Włożę sobie do torebki i będę miała. Kolejną rzeczą, jeszcze tu miałam w ogóle gdzieś paragon, może ja sobie ten paragon znajdę. Mam. Mam paragon, dobra, ale napisane. Cena ogólna jest podana, tylko ozdoba jedna sztuka to 2 zł, czyli to.
To Wam tam nagrywałam na filmiku, to to nie kosztuje złotówkę, tylko ta ozdoba kosztuje 2 złote. Ale tutaj zaraz ją postawię w korytarzyku i myślę, że będzie fajnie wyglądała. Tam jest ciemno, więc tam żaden kwiatek stać nie może, ale za 2 zeta. Nie wiem, po ile jest w Pepco, nie mam pojęcia. Na pewno 2 zeta nie kosztuje, tylko z piątaka przynajmniej. A to kosztowało właśnie 2 złote i myślę, że fajną dekorację w korytarzyku może być na półce z butami oczywiście. Kolejną rzeczą, to już będą teraz rzeczy po złotówce. Torebkę jeszcze mi doliczyła, to jest za złotówkę, to jest tak, za złotówkę. Tą podkładkę taką wzięłam podkładkę za złotówkę z takim, wiecie, nie było, same kwiatki były, a to była taka jedna rzecz, bez kwiatków. Także to kosztowało złotówkę i to kupiłam z myślą, żeby postawić Melce pod miskę, bo jak tam rozchlapuję wodę, czy nawet jak kopną, to zawsze na takim lepiej wytrzeć z takiego, aniżeli wiecie, z podłogi, a to się weźmie zaraz i wytrze, także to kosztowało złotówkę. Wzięłam Antośkowi ciapy, takie za 4 złote. Prezentują się tak. Zaraz sobie je zobaczymy. One były po 4 złote, także myślę, że mogą być, a tak wiecie, to pewnie jest wszystko chińskie, z Chin sprowadzane, ale za 4 złote może być, a oni tak chodzą w tych ciapach i nie chodzą, także czasami to szkoda tylko właśnie wydawać pieniądze na te ciapy. Te ciapy prezentują się tak, kosztowały 4 złote, ale tutaj właśnie nie ma ciapów, bo ostatnie to nie wiem, co się z nimi, chyba je podarł. A tak jak Wam mówię, oni chodzą, raz chodzą w ciapach, raz w nich nie chodzą. Mateuszowi kupiłam ciapy, leżą ciapy, a Mateusz i tak w nich nie chodzi, ale to już dobra. Ciapy za 4 złote. Rozmiar 30-31, także Antka będzie. Myślę, że jak znalazł raz przymierzy, także to było 4 złote. Z takich jeszcze pierdółek, które pamiętam i tutaj mam już niewiele, czyli tak 4. Ściereczkę kupiłam też, taką do kuchni, zaraz sobie ją rozpakujemy. Ściereczka kosztowała 2 złote. Zastanawiałam się, czy wziąć jeszcze jedną, ale stwierdziłam, że na razie na próbę. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle woda się wchłaniała. I to jest taki kalendarz, trochę nie, jejku, jak to? Słowo mi wyleciało z głowy. Nieregularny, tylko jak? Nieaktualny. Także to jest kalendarz nieaktualny, ale powiem Wam, że spodobało mi się takie Ogni mese i quello buono. Ogni, nie wiem jak się ogni czyta, także ogni, nie wiem jak się czyta, ogni mese i quello buono. Także tak, i tutaj właśnie mamy każdy miesiąc.
Czyli Giugno, Febbraio, Marzo, Aprile, Maggio, Giugno, nie wiem po jakiemu to jest, chyba po włosku. Augusto, Septembre, Octobre, Novembre, Dicembre. Ale tak mi się właśnie spodobał. I se myślę, taki fajny akcent będzie w kuchni. Kolory nawet pasują, bo ja mam kuchnię taką bardziej brązową, beżową, więc będzie jak znalazł. Jak będzie dobrze woda się wchłaniała, zakupię jeszcze jedno. Koniec wywodu na temat ścierki za 2 złote, bo trochę ten wywód długo trwał. Także mamy tak 2, oj 4, 6, 8, 8, siatka będzie 9 i dwie modeliny po złotówce, także dwie modeliny po złotówce. Na antosiowe klejenie, takie wiecie, jak Antoś to tak klei. I zaraz ja to wszystko wyrzucam, bo on klei, wiecie, a później mi to wszystko jak w dywan tutaj gdzieś tego, to ja to tak pomiesza, to ja już to biorę i wyrzucam. Kolory są takie, myślę, że na takie, wiecie, jedno klejenie będzie ok. Wzięłam dwie sztuki, czyli razem będzie 2 złote. 2 złote. I ostatnią rzeczą za złocisza jest taki bryloczek, bo mi się urwał od mojego pilota do samochodu, to mi się urwał. I nie mam właśnie, mam oddzielnie pilota, mam oddzielnie klucz do domu i nie mam tego jak połączyć. Wiem, może nie za piękne, ale za złotówkę na razie może być. Nigdzie nie znalazłam innych, trzeba by było chyba, i ucho mnie swędzi, do Rossmanna może podejść, to może by był jakiś inny, ale wiecie, za złotówkę może być. Czyli ile razem, dobrze się zgadza? 4, 6, 8, 10, 12, a zgadza się 12 i to razem 13 zł. I 13 zł zapłaciłam w złotóweczce. Dobra, koniec wywodów na temat złotóweczki. Ja teraz już tak kończę z Wami gadanie. To sobie zaraz rozkładam, bo już sobie bałagan zrobiłam, dopiero miałam posprzątane, już sobie bałagan zrobiłam. Przebieram się, idę wieszać trawę, dopijam kawę. Jezu, co ja mówię? Idę wieszać, przebieram się, idę wieszać pranie, dopiję sobie kawę, robię nam coś do jedzenia. Za godzinę wrócimy, no tak za godzinę kończę, to gdzieś na trzecią będzie Mateusz. Dobra, także na razie pewnie Wam coś jeszcze dogram. Muszę skończyć tamten wczorajszy vlog, czyli ten test tych nożyc do trawy Wam zrobić i go jakoś wrzucić na, zmontować i wrzucić na YouTube, ale dzisiaj będzie standardowo przepis, bo dzisiaj jest piątek, więc przepis. Mam ochotę na sałatkę, więc może jakoś zrobimy też i sałatkę, bo wszystkie składniki chyba mam. Tylko ciekawe, czy mam ananasa, ale to sałatka może będzie na jutro albo na niedzielę, to jeszcze zobaczę. Dobra, to tylko takie, wiecie, moje myśli głębokie.